Nie płakałam, kiedy rodzice powiedzieli mi, że nie przyjdą na moją obronę dyplomu. Nie krzyczałam. Nie kłóciłam się. Po prostu patrzyłam w ścianę i słuchałam, jak tłumaczą, że już zarezerwowali wyjazd do spa z moją siostrą. Ten moment powinien mnie złamać. Zamiast tego wszystko stało się jasne. Więc zadzwoniłam do innych. Zaprosiłam ludzi, którzy byli przy mnie, gdy nikt inny się nie pojawił. Nie zapowiadałam tego. Nikogo nie ostrzegłam. W dniu obrony kamery były włączone, aula pełna, a moi rodzice oglądali wszystko z pokoju hotelowego, myśląc, że dokonali niewinnego wyboru. Nazywam się Maja. Miałam dwadzieścia dwa lata, gdy to się wydarzyło i przez większość życia byłam tym łatwym dzieckiem, tym cichym, tym, które niewiele potrzebowało. Tak lubili mówić moi rodzice, gdy ktoś o mnie pytał. Moja siostra z kolei potrzebowała wszystkiego. Przy naszym rodzinnym stole rozmowy zawsze skręcały w jej kierunku. Jej stres w pracy, jej plany, jej rozczarowania. Rodzice słuchali jej tak, jak ludzie pochylają się, gdy boją się coś przegapić. Kiedy ja mówiłam, kiwali uprzejmie głowami, wzrok już błądził, czekali aż skończę, żeby wrócić do tego, co naprawdę ważne. Nasz dom wyglądał ciepło z zewnątrz. Oprawione zdjęcia na ścianach, świąteczne dekoracje wiszące tygodniami za długo, zapach kawy o poranku. Ale wewnątrz panowała cicha hierarchia. Wszyscy rozumieli bez głośnego mówienia. Moja siostra była centrum. Ja krążyłam wokół. Kiedy dostałam się na studia, ekscytacja trwała może pięć minut. Potem mama powiedziała: to świetnie, kochanie. I odwróciła się, żeby zapytać siostrę o wycieczkę, którą planowała. Płaciłam czesne ze stypendiów i pracy dorywczej. Pokrywałam własne rachunki, własne opłaty, wszystko sama. Rodzice pomagali siostrze z samochodem, mieszkaniem, wszystkim, czego potrzebowała. Kiedy raz poprosiłam o pomoc z podręcznikami, mama uśmiechnęła się i powiedziała: jesteś taka samodzielna, Maja. Poradzisz sobie. Nauczyłam się nie prosić ponownie. Gdy zbliżała się obrona, wiedziałam już, jak potoczy się rozmowa. Mimo to zadzwoniłam. Część mnie musiała to usłyszeć wprost. Mama nawet się nie zawahała. Mamy już plany z twoją siostrą, powiedziała. Tata dodał, że przechodzi stresujący okres i bardziej nas potrzebuje. Żadne z nich nie zapytało, co obrona znaczy dla mnie. Odłożyłam telefon i usiadłam na łóżku, patrząc na togę wiszącą na drzwiach szafy.
Poczułam znajome ukłucie w piersi, ale pod spodem było coś nowego. Nie smutek, nie złość. Jasność. Zrozumiałam wtedy, że już nie czekam, aż zostanę wybrana. Skończyłam z nadzieją, że nagle mnie zobaczą. I po raz pierwszy w życiu zaczęłam zastanawiać się, jak mogłoby wyglądać wybranie samej siebie. Rzecz w byciu pomijanym przez całe życie jest taka, że przestajesz czegokolwiek oczekiwać. Mówisz sobie, że już nie boli. Nawet jeśli boli, uczysz się przełykać rozczarowanie po cichu i iść dalej. Patrząc wstecz, znaki były wszędzie. Rodzice opuścili moją szkolną galę nagród, bo siostra miała firmowe wydarzenie. Kiedy wygrałam małą nagrodę literacką na drugim roku studiów, mama powiedziała, że jest dumna, po czym natychmiast zapytała, czy mogę pomóc siostrze w przeprowadzce w weekend. Każdy kamień milowy w moim życiu był jak szum tła dla czegoś głośniejszego, pilniejszego, czegoś, co nie byłam ja. Pracowałam dorywczo przez całe studia, późne noce, wczesne poranki. Nauczyłam się rozciągać wypłatę i ustalać priorytety, które rachunki mogą poczekać kilka dni. Tymczasem siostra swobodnie mówiła o płatnościach, które rodzice za nią pokrywali, jakby tak po prostu działał świat. Kiedy drwiła z moich małych projektów pisarskich, rodzice śmiali się razem z nią. Nie złośliwie, po prostu swobodnie, jakby nie widzieli powodu, żeby ją powstrzymać. Gdy nadeszła obrona, nie byłam zaskoczona, że wybrali wyjazd do spa zamiast mnie. Ale to nie sprawiło, że bolało mniej, po prostu było znajome. Kilka dni później siedziałam przy kuchennym stole w domu mojej najlepszej przyjaciółki, pomagając jej mamie składać pranie. To było jedno z tych zwyczajnych popołudni, które są cieplejsze niż powinny. Radio brzęczało cicho. Okna były otwarte. Jej tata przeszedł obok i zapytał, jak idą przygotowania do obrony. Zawahałam się przed odpowiedzią. Potem powiedziałam prawdę. Nastała cisza. Nie ta niezręczna, do której byłam przyzwyczajona, ale ciężka. Jej mama powoli odłożyła ręczniki. Jej tata pokręcił głową, jakby nie mógł uwierzyć w to, co usłyszał. To nie w porządku, powiedziała jej mama. To ważny dzień. Nie próbowali tego naprawić. Nie oferowali rad. Po prostu słuchali. A potem jej mama uśmiechnęła się do mnie. Ten rodzaj uśmiechu, od którego trochę boli w piersi. Cóż, powiedziała łagodnie. Chętnie tam będziemy, jeśli chcesz. Te słowa zaskoczyły mnie. Nie planowałam powiedzieć tak. Nie planowałam niczego, ale w tym momencie coś się zmieniło. Zdałam sobie sprawę, że traktowałam nieobecność rodziców jak zasadę, której muszę przestrzegać, zamiast jak wybór, na który mogę odpowiedzieć.
Więc powiedziałam tak. Tej nocy siedziałam sama w pokoju i patrzyłam na telefon. Myślałam o zadzwonieniu do rodziców, żeby im powiedzieć, wyjaśnić, jakoś to złagodzić. Ale wtedy zrozumiałam, że nie jestem nikomu winna wyjaśnień za wybieranie ludzi, którzy się pojawili. Po raz pierwszy nie reagowałam. Decydowałam. A gdy te drzwi otworzyły się w mojej głowie, nie mogłam ich już zamknąć. Gdy powiedziałam tak, wszystko stało się dziwnie ciche. Niespokojne dokładnie. Bardziej jak cisza przed czymś nieodwracalnym. Nie było dramatycznych konsekwencji. Rodzice nagle nie zadzwonili, żeby zmienić plany. Siostra niczego nie zauważyła. Życie toczyło się tak jak zawsze, ze mną na marginesie i nimi w centrum. I po raz pierwszy przestałam walczyć z tą rzeczywistością. Czego moja rodzina nie wiedziała, to że moje życie zmierzało w innym kierunku od dawna. Pracowałam po cichu podczas studiów, pisałam późnymi nocami, poprawiałam scenariusze między zajęciami, przyjmowałam krytykę, stawałam się lepsza, uczyłam się przetrwać odrzucenie bez pozwalania, żeby mnie wydrążyło. Nigdy o tym nie mówiłam w domu, bo nikt nie pytał. I w końcu nauczyłam się nie dzielić informacjami, które zostaną zignorowane. Kilka tygodni przed obroną mój menedżer odciągnął mnie na bok po długim spotkaniu. Staliśmy w korytarzu, który pachniał lekko przypalona kawą i tonerem. Powiedział mi, że projekt, nad którym pracowałam, rozwinął się bardziej niż oczekiwano. Będzie publiczne uznanie. Zapytał, czy byłabym komfortowa z tym, że stanie się to na obronie przed moją uczelnią. Pamiętam, jak mrugałam zaskoczona. Potem pomyślałam o pustych miejscach, które miały być zarezerwowane dla moich rodziców. Tak, powiedziałam, to w porządku. Nie powiedziałam rodzinie. Nie dlatego, że chciałam to ukryć, ale dlatego, że nie przyszło mi do głowy dzielić się dobrymi wiadomościami z ludźmi, którzy nigdy wcześniej nie zrobili dla nich miejsca. Wypełniłam formularze, które przysłała uczelnia. W sekcji goście rodzinni wpisałam imiona ludzi, którzy pytali, jak się mam bez podpowiedzi. Gdy dzień obrony się zbliżał, spodziewałam się nerwów. Zamiast tego czułam się ugruntowana. Wyprasowałam biret, rozłożyłam togę i złożyłam ją ostrożnie na oparciu krzesła. Kiedy mama wysłała mi zdjęcie widoku z kurortu, patrzyłam na nie przez moment, zanim odłożyłam telefon ekranem w dół. Tej nocy stanęłam przed lustrem i ledwo się rozpoznałam. Nie dlatego, że wyglądałam inaczej, ale dlatego, że czułam się inaczej. Lżejsza, bardziej solidna. Zrozumiałam wtedy coś, co chciałabym zrozumieć lata wcześniej. Strata ludzi, którzy nigdy naprawdę się nie pojawili, nie jest stratą. To uwolnienie. I gdy zgasiłam światło i wślizgnęłam się do łóżka, wiedziałam, że następny dzień nie będzie tylko o ukończeniu studiów.
Będzie o tym, kto stanie ze mną, gdy wszystko, co zbudowałam, wreszcie stanie się widoczne. Dzień obrony nadszedł bez dramatu, bez telefonów w ostatniej chwili, bez nagłej zmiany serca. Poranne światło wślizgnęło się przez zasłony, miękkie i niezaburzone, jakby świat nie wstrzymywał oddechu tak jak ja. Ubierałam się powoli. Materiał togi był cięższy niż oczekiwałam, rękawy ocierały się o nadgarstki, gdy ją poprawiałam. Biret początkowo siedział krzywo i cicho się zaśmiałam, poprawiając go w lustrze. Nie widziałam już dziewczyny czekającej na zauważenie. Widziałam kogoś, kto ukończył coś trudnego. Kiedy dotarliśmy do auli, powietrze brzęczało hałasem. Rodziny wypełniały rzędy, przytulając się, śmiejąc, robiąc zdjęcia, które skończą w ramkach lub zapomniane w szufladach. Przeszukałam tłum z przyzwyczajenia, choć już wiedziałam, gdzie moi rodzice nie będą siedzieć. Wtedy ich zobaczyłam. Rodzice mojej przyjaciółki machali z sekcji rodzinnej, jej mama już trzymała chusteczkę. Jej tata uśmiechał się, jakby to był moment jego własnego dziecka. Coś ciepłego osiadło w mojej piersi. Nie smutek, nie tęsknota. Wdzięczność. Gdy ustawialiśmy się za kulisami, światła przygasły i muzyka nabrała mocy. Nazwiska były wywoływane. Jedno po drugim studenci przechodzili przez scenę. Kiedy nadeszła moja kolej, wystąpiłam naprzód, serce spokojne, ręce rozluźnione. Uścisnęłam dłoń dziekana i przyjęłam dyplom, uśmiechając się do oklasków. Były głośne, szczere i po raz pierwszy czułam, że były przeznaczone dla mnie. Myślałam, że to będzie szczyt dnia. Myliłam się. Po wywołaniu ostatniego nazwiska dziekan wrócił do mikrofonu. Zatrzymał się, spoglądając w kierunku kulis, potem z powrotem na publiczność. Zanim zakończymy, powiedział, mamy specjalne wyróżnienie od jednego z naszych partnerów branżowych. Fala przeszła przez salę. Poczułam przyspieszenie pulsu, ale zachowałam neutralną twarz, wzrok utkwiony przed siebie. Na scenę weszła kobieta. Pewna siebie, elegancka. Rozpoznałam ją natychmiast. Była częścią mojego życia zawodowego od lat. Długo zanim moja rodzina kiedykolwiek zapytała, co robię ze swoim czasem. Wzięła mikrofon i mówiła jasno, spokojnie, tym rodzajem głosu, który przyciąga uwagę bez proszenia o nią. Jedna z waszych absolwentek przyczyniła się do projektu, który przekroczył wszystkie nasze oczekiwania, powiedziała. Jej praca stała się fundamentem dużej produkcji, która obecnie idzie naprzód. Sala ucichła. Czułam, jak ludzie poruszają się na miejscach. Wypowiedziała moje imię. Wstałam, nogi lekko niepewne i wróciłam na scenę.
Światła były jaśniejsze z bliska, ciepłe na mojej skórze. Przyjęłam teczkę, którą mi podała. Palce zacisnęły się tylko tyle, żeby przypomnieć sobie o oddychaniu. Mówiła o projekcie w ostrożnych, zaokrąglonych liczbach, znaczący budżet, długoterminowa możliwość, zobowiązanie, które zmieni moje życie. Nie szukałam rodziców. Nie musiałam. Wtedy to powiedziała. Chcielibyśmy również uhonorować rodziców, którzy wspierali ją przez całą tę drogę. Czas zwolnił. Usłyszałam kilka szeptów przechodzących przez publiczność. Odwróciła się nie w kierunku pustych miejsc, które zajęliby moi rodzice, ale w kierunku sekcji, gdzie siedzieli rodzice mojej przyjaciółki. Czy zechcielibyście dołączyć do nas na scenie? Przez ułamek sekundy nie ruszyli się. Jej mama rozglądała się zdezorientowana, ręka unosząca się przy piersi. Jej tata pochylił się, szepcząc coś, czego nie słyszałam. Spotkałam ich oczy i skinęłam głową. Wstali. Spacer środkiem przejścia wydawał się dłuższy niż mój własny przez scenę. Publiczność patrzyła, ciekawa, niepewna. Kiedy do nas dotarli, jej mama już płakała. Nie po cichu, otwarcie, tym rodzajem płaczu, który przychodzi, gdy jesteś przytłoczony czymś, czego nigdy nie spodziewałeś się być częścią. Kobieta podała im kopertę i oprawiony certyfikat. Wyjaśniła to prosto. Prezent uznania. Podziękowanie za wiarę, za pojawianie się, za obecność. Kwota została podana raz. Jasno, bez fanfar. Pięćdziesiąt tysięcy złotych. Sala zareagowała natychmiast. Westchnienia, oklaski, ludzie wstający. Jej mama zakryła usta. Jej tata objął ją ramieniem, oczy błyszczące. Stałam tam, pozwalając temu się dziać, pozwalając prawdzie istnieć na otwartej przestrzeni. Kamery uchwyciły wszystko. Wyrazy twarzy, konfuzję zmieniającą się w zrozumienie, dumę, która nie miała nic wspólnego z krwią. Setki kilometrów dalej moi rodzice oglądali z pokoju w kurorcie. Wiem to, bo później, gdy sprawdziłam telefon, dowody tam były. Ale w tym momencie wcale o nich nie myślałam. Myślałam o każdej nocy spędzonej na samotnej pracy, każdym rachunku, który sama zapłaciłam, każdym razie, gdy przełknęłam historię, bo nikt nie chciał słuchać. I poczułam, jak coś wchodzi na swoje miejsce. Tak wyglądało pojawianie się. Kiedy ceremonia się skończyła, tłum wylał się w popołudniowe słońce. Rodzice mojej przyjaciółki przytulali mnie mocno, raz za razem, jakby bali się, że puszczenie sprawi, że to zniknie.
Jesteśmy z ciebie tacy dumni, jej mama powtarzała. Jesteśmy tacy dumni. Uśmiechałam się, kiwałam głową, dziękowałam ludziom, gdy gratulowali. Robiłam zdjęcia, śmiałam się, oddychałam. Wtedy mój telefon zaczął wibrować. Najpierw zignorowałam. Nie musiałam patrzeć, żeby wiedzieć, kto to był, ale nie przestawał. Brzęczenie za brzęczeniem, za brzęczeniem. Kiedy w końcu wyciągnęłam go z kieszeni, ekran był prawie całkowicie wypełniony powiadomieniami. Nieodebrane połączenia, wiadomości, więcej nieodebranych połączeń. siedemdziesiąt osiem. es em esy nakładające się na siebie. Niektóre spanikowane, niektóre złe, niektóre błagalne. Imię mamy w kółko. Numer taty. Siostra nagle zdesperowana. Nie otworzyłam ani jednej. Odwróciłam telefon ekranem w dół i wsunęłam z powrotem do kieszeni. Poszliśmy potem na kolację, nasza czwórka, do małego miejsca niedaleko kampusu. Nic wymyślnego, tylko ciepłe jedzenie, brzęczące kieliszki i niski szum rozmów. Jej tata nalegał na wzniesienie toastu. Jej mama ciągle sięgała przez stół, żeby ścisnąć moją dłoń. W pewnym momencie telefon znowu zabrzęczał i jej mama spojrzała na niego łagodnie. Nie musisz odbierać, powiedziała. Wiem, odpowiedziałam i mówiłam szczerze. Historia rozprzestrzeniła się szybciej niż oczekiwałam. Klipy z ceremonii pojawiły się online. Lokalne media to podchwyciły. Ludzie udostępniali, komentowali, kłócili się, oklaskiwali. Niektórzy nazywali to okrutnym. Inni nazywali sprawiedliwością. Nie angażowałam się w nic z tego. Rodzice próbowali wszystkiego. Dzwonili do wspólnych znajomych. Zostawiali wiadomości u dalszej rodziny. Siostra opublikowała publiczną wiadomość o tym, jak jest ze mnie dumna, jak zawsze we mnie wierzyła. Nie wylądowało to tak, jak miała nadzieję. Ludzie pamiętali rzeczy. Zrzuty ekranu wypłynęły. Stare komentarze, stare żarty moim kosztem. Telefony nie przestawały. Moje milczenie też nie. Kilka dni później rodzice skontaktowali się przez osobę trzecią, prosząc o rozmowę. Powiedzieli, że było nieporozumienie, że zasługują na uznanie, że są moimi rodzicami. Słuchałam, jak wiadomość została mi przekazana. Potem podziękowałam osobie i wróciłam do pracy, bo oto była prawda, której nie chcieli zaakceptować. Nie dzwonili, bo za mną tęsknili. Dzwonili, bo tęsknili za momentem. A te drzwi już się zamknęły.
W kolejnych dniach moje życie nie eksplodowało. Ustabilizowało się. Wróciłam do pracy. Spotkania, poprawki, długie godziny, które teraz były inne, nie cięższe, czystsze. Ten rodzaj zmęczenia, który przychodzi od budowania czegoś prawdziwego. Rodzice mojej przyjaciółki sprawdzali, jak się mam każdego ranka. Nie żeby prosić o aktualizację, tylko żeby zapytać, jak się czuję. Czasem nie wiedziałam, jak odpowiedzieć, więc mówiłam w porządku. I to wystarczało. Rodzice wciąż próbowali przez krewnych, przez starych przyjaciół rodziny. Chcieli wyjaśnić, być widziani, odzyskać coś, co myśleli, że jest ich. Nigdy nie odpowiedziałam. Milczenie nie było karą, było granicą. W końcu telefony zwolniły. Wiadomości przestały przychodzić. Życie poszło dalej tak jak zawsze, gdy przestajesz karmić chaos. Co zaskoczyło mnie najbardziej, to nie to, jak spokojna się czułam. To jak mało winy pozostało. Spędziłam lata wierząc, że miłość oznacza wytrzymałość, że rodzina oznacza tolerancję. Teraz zrozumiałam coś prostszego. Miłość się pojawia. Rodzina zostaje. A gdy nauczysz się tej różnicy, nie oduczysz się jej. Dziś, gdy ludzie pytają mnie o moją rodzinę, już się nie waham. Mówię o tych, którzy się pojawili, tych, którzy siedzieli w pierwszym rzędzie, tych, którzy wybrali mnie bez warunków. Krew nie uczyniła ich moją rodziną. Obecność tak. Jeśli kiedykolwiek byłeś pomijany przez ludzi, którzy powinni stać u twojego boku, wiedz to, nie mylisz się wybierając siebie. Nie jesteś zimny, zamykając drzwi, które trzymały cię małym. Jeśli ta historia była ci bliska, podziel się w komentarzach i zasubskrybuj, żeby nie przegapić następnej historii.